Uzupełnij poniższe zdania, wybierz odpowiedź spośród oznaczonej literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczona literami C i D. No i pierwsze zadanie, o które nas tutaj pytają, jest wartość wyrażenia 2 minus 2y dla a równego minus 3. Podstawiamy to wartość tego wyrażenia, czyli 2 minus 2 i a. Zauważmy tutaj, że to nasza wartość a jest podniesiona do potęgi drugiej, czyli tą minus trójkę musimy wziąć nawias i to do potęgi drugiej. Ten minus też dotyczy tej potęgi. No i w tej sytuacji wykonujemy to zgodnie z kolejnością wykonywania działań, czyli najpierw potęgi minus 2 razy minus 3 do potęgi drugiej, to jest wartość 9 na plusie. No i w tej sytuacji mamy 2 odjąć 2 razy 9 to jest 18, czyli 2 odjąć 18 to jest wartość wynosząca nam minus 16. No i tutaj w tej sytuacji wychodzi nam na to, że odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową. Kolejną rzeczą, wyrażenie mamy tutaj zapisane, można przekształcić do postaci. No i skoro mamy taką postać, możemy to po prostu przemnożyć i zobaczyć, czy taka odpowiedź nam się tutaj znajdzie, czyli 1 druga razy 2 to jest wartość wynosząca nam po prostu 2 drugie, czyli 1. Natomiast 1 druga razy 2a do kwadratu, no to w tej sytuacji będziemy mieć wartość wynoszącą nam minus 1a. 1a nie zapisujemy, po prostu zapiszemy jako minus a do potęgi drugiej. No i w tej sytuacji też mamy odpowiedź prawidłową, która znajduje nam się w podpunkcie D.
Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawieniu łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.